To jest miłość.
Jest już się kąpię. Cześć wszystkim, tu Yoto Mama.
Cześć.
Przychodzimy do was z nowym vlogiem. Słuchajcie, już dzisiaj nic nie nagrywałam. Wciąż jesteśmy w tej malutkiej, ciasnej kabinie. Noc była ciężka, poranek był jeszcze gorszy. Dziewczyny się kłóciły, słuchajcie, w tej malutkiej kabinie jakby żadnego <laughs> konfliktu też nie da się rozwiązać. To był naprawdę koszmar, ale mamy już godzinę trzynastą czterdzieści. Słuchajcie, za mniej więcej dwadzieścia minut i
Jestem obrażona na mamę, no bo mama mi nie chce kupić bubble tea.
już będziemy we Włoszech. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami.
Widać, kto jest obrażony.
Co tam, Eliasku? Ty, ty też? Ty też? Zabieram telefon, zaraz wychodzimy, bo już, e, słuchajcie, nie wiem, od kilka razy już ktoś pukał i mówili prego, prego, tak?
Prego, prego, amigo.
Tak. A wy co mówiliście?
One moment.
Elias, a wiesz, że już jesteśmy we Włoszech? Wiesz, jak możesz już mówić? Buongiorno.
Półtolno.
Buongiorno! Ogólnie obudziliśmy się o godzinie dziewiątej, a mieliśmy takie wrażenie, że jest godzina druga albo trzecia nad ranem, a Aisza właśnie mówiła, że takie jest ciemno. Słuchajcie, tak, jest ciemno, ponieważ no, jesteśmy po prostu w zamkniętej kabinie bez okna i naprawdę sama sobie obiecuję, że już nigdy tak nie będziemy płynąć.
Bez okna.
Tak, strasznie jest. Sprawdziłaś wszystko?
Trzeba sprawdzić.
Idziemy. O właśnie, właśnie, nie pokazałam tego, słuchajcie. Dzisiaj zablokowana była toaleta na mniej więcej trzy godziny, po prostu nie dało się zmyć, a później zobaczcie, co się stało. Wiem, że toaleta była zablokowana na całym promie, ale popatrzcie na to.
Tylko u nas chyba pociekło.
Ale powoli schodzi ta woda, ale naprawdę to, to był dla mnie szok.
O, już musimy wychodzić, mamo.
Jak to zobaczyłam, zobaczcie, wszystko płynie i nie dało się już z niczego korzystać. My nawet nie możemy zrozumieć, skąd ta woda przyszła, ale podobno tak jest na całym statku. O, tu jest większa kabina, zobaczcie. Tu jest jak apartament.
Sprawiedliwość.
No, ale fajnie. Tu już są Włochy. Elias, widzisz?
Gdzie?
Tam, tam daleko, patrz. Tam, widzisz? Tak? Widzisz ląd?
Tam. Widzę. Tam.
Tak, tak, już jesteśmy blisko.
Te kule, te kule.
My z Eliaskiem siedzimy spokojnie, a tam są kłótnie, tak?
Tutaj kuchnia.
Tutaj kłótnia, tutaj, tutaj.
Tutaj.
Eliasku, fajnie siedzimy, tak?
Tak.
<laughs> Tu jesteśmy coraz bliżej.
E, pomyliły.
<laughs>
No patrz, już wylewałem coś.
Nic nie wylewają, wiesz? Nie, to przez to, że, to, że prom skręca, no to powstają takie fale jakby.
Fala tylko
Mysio, gdzie dalej jedziemy? Słuchajcie, jesteśmy teraz w Civitavecchia, tak? Wypływaliśmy do Tunezji z Genui, a wróciliśmy do Civitavecchii.
Żeby odwiedzimy Roma.
Nie, proszę, żadnego Rzymu.
Idziemy.
Jedziemy tam, gdzie jest jeszcze morze, żeby może uda nam się, może uda nam się jeszcze popływać. Nie, Rzym nie. Słuchajcie, w tej ciąży u mnie działo się i dzieje się tyle, że ja już po prostu nie chcę żadnych igra- igraszek losu.
Mam, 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 mam.
Po prostu chcę spokojnie wrócić do domu, co?
To to jest tak.
Więc nie będzie żadnego Rzymu, na pewno.
A co jeżeli zrobisz tak, tak?
Nie teraz. Jest godzina piętnasta trzydzieści, dopiero wyjeżdżamy, czyli opóźnienie półtorej godziny. Słuchajcie, pierwszy przystanek i od razu był plac zabaw. Dzieciaki wybiegane. Idziemy na lody chyba. Słuchajcie, w Civitavecchia byliśmy dwa lata temu równo, jeszcze w czasach covidowych.
Tak.
Robiliśmy tutaj gdzieś testy też i później też kupiliśmy lody i ogólnie był problem z wejściem na prom. Lody są nawet z orzeszkami pini chyba. Czy mi się wydaje?
Dobra.
Tak.
Eliasku, chodź! Elias, chodź, zobacz! Zobacz! Zobacz, z twoimi ulubionymi orzeszkami nawet są, widzisz?
Ha?
Z tymi mały, malutkimi, widzisz? Tutaj przetłumaczyłam Benvenuti al Sud. Witaj na południu. Ja chyba to spróbuję. A ty, Aisha?
Jak Cremino i Nutella.
Jest to!
Elias, ty, ty to zjesz? Mesio, to był zły pomysł, wiesz? Powiem szczerze, że ja tego się nie spodziewałam. Aisha, to jest e, nasz obiad. Tu jeszcze, do teraz.
I tu jest.
Lepiej nie wiedzieć, jak my, słuchajcie, <laughs> jedliśmy te lody, ale to było jakieś pobojowisko. <laughs> Aisha przed chwilą mówiła, że to było najlepszy lod, a później mogę wyrzucić, jesteś cała brudna, wiesz?
Nie, no, pół li- półtorej litra.
Słuchajcie, tu, słuchajcie, tu stoi automat z wodą i jest gazowane i niegazowane, tak?
Jeden. Tak, jest gazowane.
Bezpłatne?
Tak!
Naprawdę?
Nalewasz sobie, naciskasz i nalewasz.
Zaraz spróbuję.
Spróbuj, spróbuj. A? Jak?
Dziewczyny, idziemy?
Mhm.
Tak? Słuchajcie, póki byłam z dziewczynami na plaży, to Mesio kupił dla Eliaska kaktus.
Misiu.
Elias, to jest Bysiu?
Tak. A bedlo, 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 bedlo.
<laughs>
A bedlo, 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 bedlo.
Słuchajcie, z trudem udało się znaleźć restaurację, ponieważ jest godzina dopiero, dopiero osiemnasta, jest siesta do godziny dziewiętnastej, czyli wszystko jest zamknięte i Włosi odpoczywają. Synu, <laughs> ten kaktus cały czas gada. Mamy tu talerz z owocami morza. Co tu było? To co, owoczko?
A mama chciała powiedzieć, mamy tu owocki.
<laughs>
Mama nie całuje.
Tak?
I tylko, tylko, tylko i nie ma piski.
Nie ma pizzy. Zbyś, Zby, Zbysiu jest bardzo fajny.
Łamana piszcie.
Tak jest, cała dla ciebie.
Oh, hot, hot.
Uważaj, uważaj.
Attention, hot. Very hot.
Tak.
Zobacz, jaka ładna to. This is for you.
No, pięknie. Wow. Elias lubi margaritę bez niczego, bez posypanego. Ogólnie w Tunezji były takie różne przyprawy, nie wiem, chyba takie mielone po prostu zioła. I Elias tego nie jadł, bo mówił, że jest za bardzo zieloną. A właśnie taką margaritę, tylko ser, pomidory, no to on uwielbia. I jeszcze cieniutkie ciasto. Eliasek mówił, że te różowe kwiaty są jego ulubione. Słuchajcie, spełniamy e, życzenie dziewczyn. Idziemy po bubble tea, tutaj się przejdziemy uliczkami. Postanowiliśmy, że wyruszamy w stronę Pisy i e, Luka, czyli na Florencję. Nie wiem, gdzie dzisiaj dotrzemy. Ogólnie do Pisy mamy około trzech godzin, ale za chwilę już będzie ciemno, więc gdzie dotrzemy, tam dotrzemy.
No.
Gdzieś przenocujemy i już jutro będziemy w Pizie. Chcieliśmy tymi schodami iść. Ogólnie piękny tu jest widok. To jest włoska Piotrkowska.
Dokładnie.
Jaka słodka gąska, zaraz zrobię. I tam są ołówki jeszcze z tyłu. Dotarliśmy. Pięć minut pieszo i już byliśmy przy bubble tea.
Małe.
Spróbuj, sprawdź.
Łe można ma.
Jak? On tutaj nas okłamuje. Powiedział, że ty, można tylko dwa dodatki, a słuchajcie, tu jest napisane, że trzy. My mówimy, że tu jest napisane, a on mówi nie. A pan powiedział, że nie. Jeśli baza jest woda, no to tylko dwa składniki. A wydaje mi się, że herbata byłaby droższa. I ogólnie tam nie jest napisane, że tylko przy herbacie trzy składniki. Mamy werdykt.
W Polsce są lepsze.
No lepsze. Mówiłam. Mówiłam, że nie chcę to kupować. W Rzymie ostatni raz piliśmy i też nie było zbyt dobre.
Mogę?
Możesz. Ciekawe.
Tylko którą?
Mm, nie wiem. Idź, idź. Maja nie widzi. Jakie to słodkie, Majusia. <laughs> Nie widzisz? Tak.
To jest miłość.
Jest już się kąpię.
Jest na Allegro.
Tak?
Chyba.
Chodź, synuś, chodź. Słuchajcie, jeszcze przed ciemnością udało nam się dotrzeć do miasta Grosseto. Będziemy próbowali sobie załatwić pokój w hotelu. Może się uda nawet ze śniadaniem, zobaczymy. Tak?
To mnie to lubię się, kiedy piłem.
Wow. Tak? Mesio, ile nam to wyszło? Jakoś tak czterysta sześćdziesiąt złotych, tak?
sto dwanaście.
sto dwanaście jednak, znaczy czterysta siedemdziesiąt.
Plus, to znaczy z, z podatkiem. trzy euro podatek.
A, a, taks był tutaj.
Jak on da do...
I ze śniadaniem, Aisza.
Dało się, jak zwykle, dużo taniej niż na Bookingu, gdzie Booking, gdzie Booking zawsze wymaga, abyśmy mieli dwa pokoje dla naszej piątki, a tutaj na spokojnie mamy pokój rodzinny. Słuchajcie, miał być room tour, to chyba nie będzie, ponieważ, słuchajcie, tu nie ma światła, ogólnie oświetlenia. Tam też się nie pali.
Mam, mam tu.
Tak, my z tobą tu będziemy. O, Aisha zrobiła, ale, ale też bardzo słabiutkie. Elias już mi zaproponował, że będziemy z nim tu spali. Tak, Eliasku?
No tu z mamą.
My tu z mamą już. Czyli mamy tutaj od razu łazienkę, umywalka, bidet, kibelek i prysznic.
Idę do łazienki. Nasze koronki.
Idę, idę szukać. Tu mamy jedno łóżko, takie podwójne. I drugi pokój. I drugie łóżko. Aisha, co tu było? Jakaś wojna? Co tu się działo?
Tu był rekin i...
I rekin. Kuku! Eliasku! Zobacz! Zobacz, kogo mamy tutaj. Przynieśliśmy Zbysiu.
Idę.
Jedziemy na zero. Wracamy do was kolejnego dnia, jedziemy na śniadanie i za chwilę będziemy ruszali w stronę Pizy, tak? Będziemy robili fajne zdjęcia. A tu tata Aisha. <laughs> Słuchajcie, ja też chciałam jak Aisha od razu ubrać sukienkę, ale sobie pomyślałam, że <laughs> zmienię po śniadaniu. No minimalnie, ale okej. Ja na przykład będę jadła pomidorki. Yy, banany też są. <laughs> Jest zwykła woda i gazowana. Ty mieszasz, Aisha?
Tak, żeby nie...
A ta dwójka już coś kombinowała i sobie działają już, jedzą.
Smacznego wszystkim, kto teraz je.
Słuchajcie, do Pizy mam godzinę czterdzieści siedem minut. I od Pizy do Luki jest bardzo blisko. Zaraz pokażę. O, tu jest Luka, a tu jest Piza. A tu jesteśmy... O, tu jesteśmy my. Grosseto.
Mam.
Aisha, jak tam twój ser pleśniowy?
Chcę znaleźć
Nie, nie chcę, nie chcę, Majusia.
Albo mam.
Eliasku, to nie są naleśniki. Sprawdzimy Grossettę. Fajnie. Gorąco już. O, tu jest Lidl, zobaczcie. Tam widać kawałeczek. My już po śniadaniu, słuchajcie, ja pakuję walizki, a tu reszta siedzi w telefonach. Dobrze, że zebraliśmy z auta i ogólnie ja tak się spakowałam, że mamy dwie walizki takie najbardziej potrzebne, a reszta, no to jedna jest zapasowa, a czwarta, no to w ogóle z rzeczami, które nam nie będą raczej potrzebne w tej podróży. I teraz bardzo szybko wypa... Wy...
Tak, żona, wypakujemy, wypakujemy.
Wypaku... Nie, nie, wypaka... Wy... Wypaka...
Wypakakakujemy.
Wychodzimy z auta i pakujemy się z powrotem. Słuchajcie, już nie będę przedłużała tego vloga, żeby te miasta po prostu nie były, wiecie, tak jedno na drugim, że wczoraj była Civitavecchia i jeszcze Grosseto dzisiaj.
Co ty jest w ogóle?
A, i w tym samym vlogu będzie jeszcze Pisa i Lucca. Ja to wszystko zostawię do kolejnego vloga, żeby fajnie to po prostu można było też znaleźć później po tych vlogach, jeśli ktoś będzie oglądał i e, chciał te miasta zwiedzić.
Luka, Luka, Luka.
A więc będziemy się z wami dzisiaj już żegnali. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
Z nami
Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych, do kolejnych filmów, vlogów.
do kolejnych vlogów.
Pa, pa!